Dzisiaj chcemy pokazać wystrzałowy samochód, nowe Twingo. Twingo, które z poprzedniej wersji zostało tylko nazwa, bo tak naprawdę to jest nowa filozofia miejskiego samochodu. I już na sam początek, drodzy Państwo, to co jest niespotykane w samochodach w tej klasie, a w autach sportowych, to to, że nowe Twingo ma silnik z tyłu. Otwieramy tradycyjnie szklaną, ładną, przyciemnianą klapę. Widzimy, że jest bagażnik. I bagażnik nie jest mały na tą klasę, bo 219 litrów. I tu niespodzianka, o której mówiłem, podnosimy wygłuszkę, która też chroni nas przed termicznymi aspektami tego silnika. Otwieramy klapę i mamy tutaj silnik. Silnik, który występuje w Twingo, dwa silniki występują w Twingo, bo ten silnik wolnosący, 1000 pojemności, trzycylindrowy, 70 koni. I dla tych, którzy lubią po mieście szybciej się przemieszczać, jest silnik 900 turbo 90 koni. Silnik, który jest umiejscowiony z tyłu, można powiedzieć pod spodem, również przez to został napęd samochodu przeniesiony nie na koła przednie, tak jak również tradycyjnie w tych samochodach, tylko napęd jest na tył. Dzięki temu, że silnik jest umiejscowiony z tyłu, pod spodem, on obciąża tylny napęd, więc te koła nie buksują, nie tracą przyczepności, bo są odpowiednio obciążone. Dzięki również opony tylne są szersze, no bo wiadomo, jest większe obciążenie na tył niż te przednie, żeby komfort jazdy był taki sam jak w samochodach z napędem przednim. Oczywiście ten samochód głównie na miasto i te silniczki o małej pojemności dają klientowi przede wszystkim dwa plusy. Pierwszy to jest to, że spełnia normę emisji spalin, dzięki temu Euro 6, dzięki temu mniej zatruwają środowisko, ale przede wszystkim zużycie paliwa. Zużycie paliwa takiego silniczka, załóżmy o pojemności 1000 jest 4,5 litra średnio, a 900 turbo pali 4 litry średnio. Więc naprawdę rewelacyjne, niskie zużycie paliwa. Dzięki temu, że ten silnik, <clears throat> napęd na tył jest pod spodem, można było skrócić wymiary samochodu, ale podnieść go. I nowe Twingo jest wyższe od poprzednika, nowe Twingo ma większy prześwit. Przede wszystkim nowe Twingo ma inny kąt patrzenia. Ten kąt patrzenia został podniesiony. To jest rewelacyjny kąt patrzenia. Jak usiądziemy sobie za kierownicą, to widzimy o wiele więcej niż w tradycyjnym samochodzie, dzięki temu, że została skrócona ta przednia część, bo nie ma tutaj silnika. Tu w tej części mamy chłodnicę, akumulator, strefy zgniotu, takie elementy, żeby dostać się do tej pierwszej części. Jest to taka Ciągniemy za dwie części i wysuwamy część. Ale głównie będziemy się tu dostęp, aby uzupełnić płynek do spryskiwaczy, bo tak naprawdę nie będziemy często tutaj do środka zaglądać. Także idealne auto na miasto. Krótkie, zwinne, wysoka pozycja za kierownicą, duże fotele, zaraz Państwo o tym się przekonają, duży prześwit, fajny kąt patrzenia, no i właśnie te 5 drzwi, które wcześniej nie były w Twingo oferowane, a w tym momencie schowana klampka powoduje, że mamy pięciodrzwiowe nadwozie. Jak w mieście, no to wiadomo, w mieście często wsiadamy, wysiadamy i niech Państwo zobaczą, że problem z wsiadaniem tutaj nie ma, bo on jest wyżej, to jest te fotele podniesione, więc osoby starsze, czy które mają problemy z chodzeniem, na pewno łatwy sposób sobie tutaj wsiądą, wysiądą, nie wpadamy jakby w dziurę. Jak wejdziemy do środka, Twingo znowu zaskakuje różnorodną kolorowością i z zewnątrz, jak i w środku. W środku skórzana kierownica, tempomat, może być nawet taki pas, takie wyposażenie jak w autach klasy wyżej. Oczywiście klimatyzacja, radio z bluetoothem, nawigacja fabryczna, sygnalizacja o przekroczeniu pasa jezdni. Te elementy mogą się znajdować, ale tak jak powiedziałem, ten samochód może być w różnych tonacjach i zewnętrznych, jak i wewnętrznych. Mogą Państwo zobaczyć ładny wiosenny kolor, taki błękit można powiedzieć, który na zbliżającą się wiosnę na pewno by się przydał. To, co z zewnątrz jeszcze widzimy, fajne reflektory, światła LEDowe w standardzie, 4 LEDy okrągłe, bardzo fajnie to wygląda. Poniżej światła przeciwmgielne. I ten kolor tu akurat, ten błękit, fajnie wtonuje się do ładniejszego wyposażenia i tak jak widzimy tutaj ten wystrój wnętrza również został zmieniony, poprawiony. Te błękity, te siedzenia, te dodatki i nad tym możemy sobie wybrać właśnie, wybrać swoją wersję, która nam się podoba. Można powiedzieć, każdy klient może uszczelić takie nowe Twingo dla siebie. Żeby uszczelić, to trzeba oczywiście dobrze strzelać. I w Pile jest taki klub sportowy INTER-CONTINENTAL, który prowadzi pan Kazimierz Sadowski i właśnie tam się udajemy.
Udało się towarzyszyć Strzeleckiemu Klubowi INTER-CONTINENTAL Piła. Bardzo proszę pana prezesa Kazimierza Sadowskiego.
Broń. Dźwignia napina się tutaj. Wkładamy śrut.
Śrucinkę składamy tutaj. Tutaj mamy włożono. Zamykamy tu. I zamykamy dźwignię. <clears throat> Następnie zawodnik tutaj trzyma na wysokości kolca biodrowego i pada komenda daj. Składa się i oddaje strzał.
Bardzo przyjemnie się ładuje, lekko pocisk wkładamy do lufy, zamykamy i po prostu po złożeniu się strzał. Może zawodnik jest, zademonstruję, jak to się robi, jest w odpowiednim ubraniu, to jest kurtka strzelecka, bardzo pomocna w strzelaniu, no i usztywnia organizm przede wszystkim, to są młodzi zawodnicy, musimy dbać, żeby nie było jakichś wad. Darek Szyntar, bardzo obiecujący zawodnik, trenuje trzeci miesiąc, a ma już kilka startów, no i pierwsze, drugie miejsce.
No, trenuję od grudnia zeszłego roku. No, strzelam jak najczęściej. W domu też trochę staram się trenować. No, staram się, żeby to było tak, no, na poważnie traktowane, a nie jak tak, no, wiadomo, nie?
Pneumatyczny Anschütz 380, bardzo dobry model, tak jak dla początkujących i rozwijających się zawodników to jest super broń. Energia pocisku do 7,5 dżula, także może to nawet każdy zawodnik kupić sobie, jak to się mówi, dla siebie, mieć prywatnie w domu. Jest to broń bardzo celna, konkurencja 10 metrów stojąc, strzela się do tarczy sportowej 10 metrów, bez podpórek, postawa stojąc, to jest typowa konkurencja olimpijska. Natalka Szynter, początkująca zawodniczka, obiecująca, strzela siedząc, dlatego żeby po prostu to jest nauka celowania, ściągania spustu na początek, no i żeby nie obciążać kręgosłupa, bo jednak to jest ciężar taki karabin.
Trafiłam tu przez mojego brata Darka, no i to on tak jakby no, pomógł mi tutaj trafić, no i chcę tu kontynuować swoją naukę.
No, oprócz tego zajmuję się koszykówką. No i to tyle.
Treningi zacząłem 2 lata temu. Na zawodach zobaczyłem rzutki i mnie to zafascynowało. Konkurencja wygląda tak, że są to dwie budki rozstawione w odległości około 40 metrów od siebie, w których lecą rzutki na siebie, w przeciwne strony. O i trzeba je zestrzelić po prostu.
Jest to konkurencja dynamiczna przede wszystkim i charakteryzuje się szybkim składem, czyli trzeba mieć naprawdę refleks.
Jest to... O, trener tam powie.
Jest powiedziane takie, że prędkość rzutka lewo-prawo jest 1/10 prędkości jaskółki, czyli to świadczy o tym, że zawodnik musi mieć refleks. I strzela również z postawy tutaj z kolca biodrowego, także musi rozpocząć gonitwę z rzutka właśnie z tej postawy.
Kolcowego. No, może omówię broń. No, budowa w porównaniu z innymi broniami nie jest skomplikowana. No, te główne części to mamy kolbę, czółenko, przewód lufowy, baskile. Oczywiście jest to rozbudowane, bo kolba składa się ze stopki i baki, baskila składa się z klucza, bezpiecznika, eżektorów, tego komory nabojowej, a lufy składają się z szyny i przewodu lufowego oraz czoków, które są umieszczone na końcu.
Jesteśmy na stanowisku strzeleckim w konkurencji pistolet pneumatyczny, 40 strzałów. Strzela Aleksandra Ciereta, była mistrzyni Polski gimnazjalistek, obecnie czołowa zawodniczka, członkini kadry wojewódzkiej. Startuje w plebiscycie na talent roku w sporcie. Strzela z pistoletu Steyr, to jest najwyższa półka, jeżeli chodzi o broń pneumatyczną w kategorii, w konkurencjach pistolet. Wartość jego około 6300 zł, waga kilo 10. Jak widzimy, ma dość, inaczej mówiąc, kilka naklejek, które wskazują na tym, że już Ola startowała na zawodach rangi Mistrzostw Polski, na zawodach międzynarodowych, no i zawodach pucharowych.
Strzelam od jakichś 5 lat. Przyprowadził mnie tutaj tata i tak mnie zafascynował tym, że zostałam w tej konkurencji. Wcześniej strzelałam z karabinu sportowego. Strzelam też z pistoletu sportowego na 25 metrów. I to jest część szybka i część dokładna. Startuję na różnych zawodach międzynarodowych, ogólnopolskich, jak i wielkopolskich.
Tak, czyli nazywam się, dzień dobry, nazywam się Karol Ochwat. Właśnie tutaj trenuję w tym klubie. Moją profesją jest akurat karabin, ale także dodatkowo strzelam z broni ASG tak zwanej, czyli broń na sprężone powietrze. Mamy tutaj karabin marki ASG, to jest Dan Wesson, sześciocalowy.
Zasilane jest na naboje takie CO2. Bardzo fajna sprawa do strzelań rekreacyjnych, do zabaw czy różnego rodzaju. Można z tym właśnie.
Na wydechu. Im bliżej.
Nasi zawodnicy w tym roku zdobyli mistrzostwo drużynowe Polski i nasza zawodniczka Milena Zarańska 2 złote medale i teraz jest wyróżniona przez starostę, była wyróżniona i wyróżniona przez pana prezydenta.
Milena Zarańska, absolwentka PWSZ w Pile oraz zawodniczka SKS Intercontinental Piła, wychowanka trenerskiego duetu Krystyny i Kazimierza Sadowskich. Zdobyła dwa złote medale w strzelectwie sportowym w finale Mistrzostw Polski kobiet i mężczyzn. Milena jest trzykrotną mistrzynią Polski w kategorii juniorek oraz dwukrotną mistrzynią Polski w kategorii seniorek.